Witam na kanale GipsKarton i tak dalej. W tym wideo kolejne z narzędzi z mojego wyposażenia. Tym razem wkrętarka udarowa. Pracuje na akumulatorach 18V z serii XR w technologii litowo-jonowej. Wkrętarka o symbolu DCF885. Waga narzędzia to jest 1,3 kg, długość narzędzia 141 mm, wysokość narzędzia 217 mm. Mechanizm metalowy, obudowa front aluminium, korpus tworzywo sztuczne, pokryte jest gumą, bardzo fajnie się to trzyma, jest duży komfort, jeżeli chodzi o trzymanie. Poduszki boczne, dalej w korpusie uchwyt klips na pasek, uchwyt magnetyczny na drobne akcesoria, które potrzebujemy w czasie pracy. Dalej silnik szczotkowy, maksymalny moment obrotowy 155 Nm, uchwyt narzędziowy sześciokątny 1/4 cala, czyli tam 6,35 mm. Najbardziej to jest, mówi się o, podaje się typową rozmiarówkę w calach, 1/4 cala, takie gniazdo jest. Jest to pierścień blokujący. Wkładamy zablokowane narzędzie, żeby wyjąć, trzeba pierścień odciągnąć i wtedy można wyjąć osprzęt. Jak już przy tym pierścieniu, to jest to trzydiodowe oświetlenie, takie dookólne, bardzo dobrze oświetla miejsce pracy. Regulacja prędkości obrotowej od 0 do 2800 obrotów na minutę. To jest narzędzie jednobiegowe, pracuje w jednym zakresie od do. Częstotliwość udaru do 3200. To nie jest ta sama częstotliwość, to nie jest ten sam typ udaru, który spotykamy w wiertarkach. To jest zupełnie inny mechanizm. Przełącznik w kierunku pracy, w prawo, lewo, bardzo poręczny, nie trzeba, trzymając narzędzie normalnie kciukiem lub palcem wskazującym można bez problemu przełączyć obroty. Także to jest chyba wszystko z tych podstawowych danych. Zestawy, jeżeli ktoś jest zainteresowany z Was, to zestawy tych narzędzi, tego narzędzia są dostępne Z <clears throat> różnej pojemności akumulatorami i to będą akumulatory od 1,5 Ah poprzez 2 <laughs> baterie o pojemności 2 Ah, 3 Ah, 4 Ah i 5 Ah. Z tym, że nie jestem pewny, czy akumulatory 3 Ah jeszcze są, czy te zestawy, czy te baterie są jeszcze w handlu. Także tak to narzędzie wygląda. Używam wszędzie tam, gdzie mam seryjne wkręcanie. Zdecydowanie poprawia, jeżeli komfort pracy. Jest dużo łatwiejsza praca, jeżeli chodzi o wkręcanie. Czy to będą wkręty, ja już pokażę te, które najczęściej używam. Czy to będą wkręty do powiedzmy sobie mocowania wieszaków na poddaszy, czyli grzybków, poprzez mocowanie wieszaków dolnego, górnego noniusza, czy też wieszaków na drucie, czy do montażu łat, to do tych prac używam. To jest wkręt typu tam, znaczy te zakresy wkrętów to są wkręty od 3,5 mm średnicy do 40 mm długości. Do wieszaków, do poddaszy to będą wkręty 4 na 40, do S-ów będą to 3,5 na 40. Druty i noniusze to jest tam powiedzmy 5 na 50, łaty to będzie 6 na 6 na 100. Oczywiście maksymalny moment 155 Nm, czyli powiedzmy możliwość wkręcania czy też zakręcania to są maksymalne średnice to będzie M12, czyli do tych średnic możemy używać tego klucza wkrętarki. Jeżeli chodzi o łatwość wkręcania, bo to jest myślę dość ciekawa sprawa. Tak jak w przypadku, gdy Wam pokazywałem wkrętarkę, wiertarką wkrętarkę, to materiał, który wkręcałem, był zamocowany do stołu, czyli musiał być stabilny. Tutaj jest troszeczkę inaczej. Mam tutaj w ręku luźno klocek drewniany. Wkrętarkę, tu jest akurat wkręt 4 na 35, więc powiedzmy to aż nie odda tej łatwości wkręcania, ale już mniej więcej coś pokażę. Narzędzie będę trzymał kciukiem i palcem wskazującym i wkręcanie samo.
Niezależnie od pracy silnika można uruchomić oświetlenie, czyli pierwsze wciśnięcie uruchamia podświetlenie, ale nie uruchamia silnika. I teraz samo rozpoczęcie wkręcania to proponuję zawsze zaczynać od najmniejszych obrotów. Nie szaleć od razu z obrotami, tylko zaczynać na małych obrotach. Nie? I możemy wkręcać. Tu akurat jest to mały wkręt, więc nie ma problemu. Z żadnym chyba z narzędzi nie byłoby problemu z wkręcaniem. Teraz wezmę wkręt o średnicy, to jest 5 na 55 wkręt. I również rozpocznę wkręcanie. Tu jest jeszcze surowe dziewicze drewno. I tak samo kciukiem i palcem wskazującym i kręcę. Uruchomił się mechanizm udarowy, no bo to już jest średnica dość duża, to jest łatwość wkręcania. No i teraz wezmę sobie dłuższy wkręt. Mam wkręt konstrukcyjny, taki, który używam do łat. On jest krótszy aniżeli grubość tego klocka, więc mogę swobodnie w ten sposób trzymać. I tak samo kciukiem i palcem wskazującym i będę wkręcał. Oczywiście można spustem, można oczywiście regulować prędkość wkręcania i tym samym moment, w zależności od średnicy wkrętów. Narzędzie zmienia właściciela, więc myślę, że nowy właściciel zrobi bardziej taki szerszy test już, powiedzmy test, bo ja tutaj tylko omawiam to narzędzie, pokazuję i omawiam je. Natomiast myślę, że nowy właściciel już zrobi taki bardziej wszechstronny test z wkręcania, wiercenia i tym podobnych historii, bo również można używać osprzętu typu wiertła, można używać osprzętu typu nasadki do wkręcania. Tutaj gdzieś miałem kawałek takiej śruby, wkręt z łbem sześciokątnym. Nie wiem tylko, czy uda mi się tak z wolnej ręki wkręcić, bo to jest dość tępe, dość tępe <laughs> miejsce, więc przyłapię sobie. Ok. I tak samo, w ten sam sposób. To jest 6 na 6 na 60 wkręt. No, bez okularów. Tak to wygląda.
No, za głęboko. Dobra, poszło. Tak to jest. I teraz ważna rzecz, jeżeli chodzi o osprzęt, który można stosować, który powinniśmy używać z tym narzędziem, to jest to osprzęt do narzędzi udarowych. Żeby nie używać, unikać używania z tych podstawowych akcesoriów, bitów, takich jak się używa z wiertarką-wkrętarkami. To dla jakby naszego bezpieczeństwa, nie? Żeby nie uszkadzając końcówkę w czasie wkręcania, czy też nasadkę, to może pęknąć taka zwykłe akcesorium, no i możemy sobie narobić bałaganu. Także tak pokrótce wygląda temat wkrętarki. To by było tyle. W zasadzie do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.